Dzisiaj powiemy o działającym Słowie Bożym. Zachęcam do oglądania. Zaczniemy tekstem z Księgi Izajasza, pięćdziesiąty piąty rozdział, od dziesiątego po jedenasty werset. Gdyż jak deszcz i śnieg spada z nieba i już tam nie wraca, a raczej zrasza ziemię i czyni ją urodzajną, tak iż porasta roślinnością i daje siewcy ziarno, a jedzącym chleb, tak jest z moim słowem, które wychodzi z moich ust. Nie wraca do mnie puste, lecz wykonuje moją wolę i spełnia pomyślnie to, z czym je wysłałem. I tu przez proroka Izajasza Pan Bóg pokazuje, jak działa posłane Jego Słowo. Że ono jest wysłane w konkretnym celu i ma konkretne zadanie. I przez taki obraz tutaj Pan Bóg pokazuje deszczu i śniegu, który spada z nieba w odpowiedniej porze, aby właśnie czynić ziemię urodzajną. I my wiemy, że bez deszczu i śniegu wiele procesów, które mają zajść na tej ziemi, no nie może wtedy to wszystko tak funkcjonować, jak powinno. I wiemy, jak bardzo potrzebny jest ten deszcz w odpowiednich porach letnich, wiosennych, jesiennych i śnieg w tej porze zimowej. I tutaj pokazano nam, że spadający z nieba deszcz i śnieg sprawia to, że ziemia staje się urodzajna. Że to ziarno, które gdzieś zostało wcześniej tam zasiane, pod wpływem tych wszystkich procesów i między innymi tego deszczu, że efektem tej końcowym będzie właśnie to, że to ziarno wyda owoc. Tak samo można by powiedzieć, pokazać, że i drzewa w odpowiednich porach, kiedy jest ten deszcz i ten śnieg, to one w odpowiednich porach wydają owoc. I ten owoc służy zarówno dla ludzi, jak i dla całych, dla wszystkich innych mieszkańców ziemi, czy to zwierząt, czy, czy tych wszystkich roślin. Czyli można tak też powiedzieć, że przez ten śnieg i deszcz podtrzymywane jest tak naprawdę właśnie życie na tej ziemi. I Pan Bóg tutaj mówi, że ono wychodzi, to słowo, i wykonuje tą Jego wolę, z czym je posłał. I ja również jestem taki wdzięczny Panu Bogu za to, że już od młodych swoich lat mam styczność z tym Słowem Bożym. Bo już w moim rodzinnym domu od małego mogłem sam osobiście czytać to Słowo Boże, wsłuchiwać się też w zwiastowanie tego Słowa.
I pamiętam w wieku gdzieś około początku szkoły średniej dostałem swoją taką pierwszą nową Biblię. To był taki przykład, jak, jak tutaj mam. Biblia właśnie warszawska, w zielonej takiej okładce. To była taka moja, pamiętam, pierwsza nowa Biblia. I wydaje mi się, że to Słowo Boże coraz większy właśnie miało wpływ na moje życie i też zapoczątkowało pewne decyzje w moim życiu, do w których dzisiaj, do dzisiaj mogę trwać właśnie też dzięki działaniu tego Bożego Słowa. Ale chciałbym odwołać się jeszcze do listu świętego Pawła do Efezjan, do piątego rozdziału i tam też zobaczyć i pokazać, jak też dzisiaj to Słowo Boże ma na mnie wpływ. Piąty rozdział, dwudziesty piąty i dwudziesty szósty werset. Mężowie, miłujcie żony swoje, jak i Chrystus umiłował Kościół i wydał zań samego siebie, aby go uświęcić, oczyściwszy go kąpielą wodną przez Słowo. I tutaj jest nam pokazane, że ten Jezus Chrystus, który poświęcił samego siebie z miłości właśnie, aby wykupić sobie ludzi z tego świata, aby mogli mm, żyć dla Niego, żyć w Bożym Królestwie, czyli chodzi tutaj o Kościół. I Słowo Boże ma to zadanie, aby oczyścić Kościół, aby on był takim Kościołem, aby miał taką jakość, jaką go chce widzieć właśnie Pan Jezus. I apostoł Paweł tutaj mówi, że dzieje się to przez kąpiel wodną. Taki, takie porównanie. I my wiemy, że właśnie woda jest tym, co jest bardzo często używane, aby zmywać jakieś brudy, plamy, no, no cokolwiek jest właśnie takie, co potrzebne, aby to zostało zmyte. To bardzo często używa się właśnie do tego wody. I tutaj pokazane jest, że to oczyszczenie Kościoła Pan Bóg czyni przez właśnie swoje Słowo. I myślę, że dzieje się to na wielu takich płaszczyznach, dotyka to wiele płaszczyzn i mojego życia. I chociażby taka płaszczyzna jak myśli. W liście do Hebrajczyków w czwartym rozdziale, dwunastym wersecie czytamy, że Słowo Boże jest żywe i skuteczne. Jednym z zadań tego Słowa jest, aby ono osądzało myśli i zamiary serca.
I widzę to właśnie w swoim życiu, że kiedy rodzą się różne myśli, kiedy na tym etapie już rodzą się różne zamiary w moim życiu, to właśnie dzięki przez Słowu Bożemu mogę zobaczyć, czy są to Boże zamiary, czy jest to coś, co jest taką właściwą myślą, właściwą ścieżką, czy może jest to coś, od czego już na samym początku powinien się odwrócić, powinien to zostawić, aby nie wprowadzić właśnie w swoje życie jakieś zanieczyszczenie, a później wiemy, że myśli rodzą również dalej i czyny. I myślę, że tutaj w tych obszarach no, Słowo Boże ma nieocenioną wartość, dlatego że jest też napisane w liście do Rzymian, żebyśmy się odnowili w swoim umyśle, w dwunastym rozdziale, w drugim wersecie. Nie upodabniali się do tego świata, ale odnowili się w swoim umyśle. I właśnie to przez dzięki dzieje się dzięki Bożemu Słowu, przebywaniu w tym Słowie i samo po prostu ten oddziaływanie tego Słowa, jako Bożego Słowa, tego co Bóg zostawił nam, no ma nieocenione korzyść w naszym życiu, że nasze myślenie się zmienia, a jeżeli się nasze myślenie zmienia, to i zmieniają się nasze postawy do ludzi, zmieniają się nasze relacje z bliźnimi i zmieniają się również nasze postawy co do również samego Pana Boga. Dlatego chciałbym Wam dzisiaj z tą myślą zostawić i zachęcić, abyśmy wspólnie razem poddawali się temu oczyszczeniu Słowa Bożego i jak najczęściej przebywali w tym Bożym Słowie. Oczywiście samo Słowo jako litera, ono jakby nie zmieni człowieka, ale kiedy to Słowo Boże ożywione mocą Ducha Świętego może właśnie głęboko dotrzeć do serca i zmieniać człowieka. I jak moim pragnieniem jest również, aby to Słowo mnie dalej zmieniało i czyniło to, co właśnie Pan Bóg chce jeszcze dokonać w moim życiu. I tego chciałbym życzyć również i Wam. Pozdrawiam, zostańcie z Panem Bogiem.